Parasus leci jak skurwesyn. Dobra, siemanko, dzisiaj warun dla koneserów, jest mała misja, ale tymczasem to, co miśki lubią najbardziej, trochę hopy, a później zobaczycie, co dalej.
Welcome. Będzie moje wansy umierają.
Klapki już w sumie masz.
No trochę. Patrz, jaki wywietrznik.
Jestem pod wrażeniem, że ci kostki nie padają.
Mam ochroniarz.
Ochraniacze.
No.
To za dobre pieniądze kupione.
No.
I ja wszystkie koszule już mam podarte guziki. Trzeba się do lumpa udać. Nie do second shopu się teraz mówi, żeby to modne było.
No.
<laughs>
Też muszę spodnie kupić. Jakieś buty z Vinted zamówić.
Ty, ale taki sponsoring z lumpa to by było coś.
O cholera.
<laughs> Paletę by ci przywozili. Spodni raz w tym, raz w miesiącu.
A to jakieś fajne ciuszki, nie?
Nic sobie wybierał, kurde.
Ej, tam trzeba będzie jakieś markowe później sprzedawać na Vinted po 8 koła.
Dobra.
Elo.
Dawaj coś.
Dawno tu nie jeździłem. Może jakiś flipek tak wszystko?
Można. No jebaniec dobry jest. Skurwysyn jest dobry. Ło. O. Masakra. <laughs> Ja też się nie spodziewałem, ale jakoś szybko mi się jechało. <laughs> Jednak flipy są łatwe, widzowie, naprawdę. Tak się nauczysz? To już jest taka sztuczka, że łatwiejszy niż bar spin.
No.
Jaki leciutki był. Dobra, jednak się tak nie zastałem przez te święta. A to wszystko dzięki temu, że tyle karpia im wpierdzielałem. Jakbym się tak karpiem obiadł, to masakra by była.
160 stopni.
No. Taki sam?
Rowerem w locie.
Taki tylko obrót?
Tak, taki tylko obrót.
Nie.
To od razu z whipem, drugi lot.
O. Już bardziej mnie przekonuje.
No dobra.
Leżeć! A miękko?
Patrz to!
Ło!
A, naprawiłem, działa.
Tłoczek wyskoczył. To nie wiem, czy będzie działać.
Hamuje, dobra, działa.
<laughs> Najgorzej jak zawiedzie.
Ale trochę luzu ma.
No jak wyskoczyła, to ten. Chyba że taśmą weź sobie pinkol.
W sumie?
Żeby nie wyskakiwała.
Polecam.
Mix suspension!
Polecam. Ej!
Król shaperstwa.
Jaki król.
Prawie Jiber, tylko trochę za wąskie spodnie ma.
No to kupię szersze.
Kupi szersze dla styluwy. Antkowi pasowała taka styluwa na Erika Fetko, nie?
No. On ma takie szerokie spodnie.
On chodzi tak. Jeszcze do tych trików, co on robi, to idealnie.
Ja w ogóle nie wiedziałem, że on 3 Indianera zrobił. A się ma w planach też to pokatować.
A ma nagrane?
No na IG ma normalnie.
Co ty gadasz? Ja też to przegapiłem.
No ja wchodzę. Bo wczoraj coś Marianowi pokazywałem na Antka IG. Wbijam na IG, patrzę, on tam 3 Indianera ładuje.
Żyje! A mnie zaskoczył! O kurwa! <laughs> Nie, teraz to na dynię zrobiłem. <laughs>
Tak lądowałeś.
O!
Złap ten, Mario, złap ten.
O, to chujowo.
Oho, GoPro wleciał.
Kurwa.
Witam.
Siema. Powiedz, co tu robimy i dlaczego jest misja.
Danielowi się znudziła stodoła i stwierdził, że robi skatepark 1 do 1 jak Jonesa.
U Mata Jonesa?
Tak.
To znany youtuber?
Napisał do niego projekt i kręci.
Misja jest taka, że zamykamy stodołę, a prezes wyjaśni czemu.
Czemu nie będzie stodoły? Ogólnie za chwilę zobaczycie, że tu nic nie będzie i
Daj krok do tyłu.
pokażemy to na timelapse ogólnie, takim całym długim. A temat jest taki, że zobaczycie niedługo projekcik, jak to będzie wyglądało i zobaczymy, co na to powiecie. Nie wiem, co dalej mogę powiedzieć.
Dobra.
My rozkręcamy i odpalamy timelapse'a.
Dobra. Wielki koniec, wielki początek.
A-Town's finest. Yeah, you know we dripping in designers. Trying to stack this cash up, take a trip out to the Bahamas. In the city of the flame, dealing with too much drama. Yeah, you know in December we pulling up in Ghana. Yeah, you know that I'm a real ganja farmer. I really hate to inform you, but this might alarm you. But you're gonna run into some strangers, even on the world that's so dangerous.
Czekaj, weź sobie to bardziej tak, o.
It be the strangest, so genuine is life changes. I only had them dreams of greatness.
Nie tak.
Czekaj, co sobie to ustawię, czekaj. O, tak, będzie miał zajebiście. Nie, czekaj, stój, nie tykaj, bo jest na środku.
Nie, nie tak.
Ściśnij się trochę.
Co wy kurwa kminicie tej?
Bo Patryk chodzi z GoPro, kurwa, na ryju na belkę.
No ale kurwa ile mu? Czemu założyć nie mógł?
Nie wiem.
Dobra, dawaj.
Nie, dobra. Tak nie może być.
No będzie dobrze, zobaczysz.
Nie, ja to ustawiam na oko i będzie git.
No widzisz tyle przed sobą.
No i jeszcze mój ryj.
Nie, nie ma tego stary. Widać tylko...
Teraz nie. O!
O, tak, tak jak teraz, no.
No!
No, teraz jest okej.
Nie no, tak to nie będzie widać.
Pokaż, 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 pokaż.
Teraz git.
Dobrze ma.
Nie, nie przestawia, jest git.
Dobrze ma. A włącz już, teraz już włącz.
Powodzenia. Nagrywanie już jest, nagrywa.
No bo on nagrywał, jak mi ustawiał.
Łe, zajebiście, to idź tam.
Poprawimy sobie jeszcze materacę. Przecież nic się nie stanie.
On ma testy, kurwa. Kupiłem dla dziadka rowerku, jak miałem 2 lata.
Ale to ma testy, to nie znaczy, że nie trzeba trzymać, kurwa. Bo Wardia ma wardi, nie? Wardia ma testy.
No, kurwa, testy nie ma, nie?
A Patryk ma testy na
Patryk ma testy na wszystko, nie?
Marionetka.
To nie zdaje Eternit.
No.
Dawaj dziurę w nim.
Ej, młody, a jak już tam jesteś, weź tak kurwa ten Eternit, zobacz, czy się trzyma.
Uwaga!
Łe.
Trzyma się!
To na lata jest.
Na lata.
Dobra!
Raz, dwa.
3, 2, 1, bomba!
Co, tak to wygląda po rozbiórce dzień pierwszy? Widzimy się dnia drugiego. Tak to wygląda, rozbiórki dzień drugi. Chłopaki tu już robią dobre 2 godziny. Ja dopiero wpadłem, lecimy pomóc.
Stress. You cannot, I cannot look in the mirror, say I'm not the best. Don't mean to flex. I got this ice on my neck, it get heavy when I make my steps. I cannot stress, you cannot, I cannot look in the mirror, say I'm not the best. Don't mean to flex. I got this ice on my neck, it get heavy when I make my steps.
Ej, masz rękawiczki, weź masz nos tak zrób, kurwa, sobie.
Dobra. Minęło parę dni. Robota poszła, jak widać.
Aż się bałwan podniecił.
Robota idzie jak chuj.
Ja się pojawiłem, a tu nie ma co robić. Prezes wymyśla robotę.
Tragedia jest, piły tępe, narzędzi nie ma, robole leniwi.
A tak sobie myślę, że chyba odcinek kończymy. Jak chcecie się dowiedzieć czegoś więcej, wpadajcie na profil do prezesa. On za niedługo pewnie wstawi timelapsa całej roboty.
To na stodole będzie.
Na stodole też będzie?
No, w większości na stodole będzie.
Dobra, to większość będzie na stodole do obejrzenia. A tymczasem piona i do następnego.
Warga teraz będzie.
<laughs>